Jesteśmy... Ja jestem w kolanach problem dzisiaj. Albo tutaj gdzieś gdzieś stanęła.
<gasps> Tu miały być cztery jajka. Ścięłam włosy. Potrzebowałam jakiejś zmiany. To jest początek nowej ery. trzysta osiemdziesiątej drugiej mojej nowej ery w tym roku. Jedziemy na jagodziankę, ponieważ jest sezon na jagody i stwierdziłam, że znajdę najlepszą jagodziankę w mieście. Choć wydaje mi się, że szybciej zbankrutuję, bo jadłam już jedną jagodziankę w ciastko z dziurką, zapłaciłam trzydzieści jeden złotych. Szczerze była dobra, w sensie miała strasznie dużo jagód, co jest dla mnie bardzo istotne. Mało ciasta, dużo kruszonki. Nie było w niej nic takiego wow. Może po prostu nie potrafiłam się nią za bardzo cieszyć, dlatego że jak ją kupiłam i pani mi dała na talerzyku tą jagodziankę, to Z, z jakiegoś powodu ją wyrzuciłam na ziemię. I miałam takie: okej, jestem sobą zawiedziona, ale nie zdziwiona. I pani mi dała jeszcze jedną jagodziankę, także teoretycznie zarobiłam trzydzieści złotych, ale już do końca dnia myślałam o tej sytuacji i wydaje mi się, że po prostu nie nadaje się do wychodzenia z domu. Za każdym razem jak wychodzę, robię coś głupiego. Nie nadaje się do życia w społeczeństwie. I w ogóle najśmieszniejsze jest to, że stwierdziłam, że muszę częściej wychodzić z domu, muszę robić rzeczy, które robią żywi ludzie, bo to sprawia, że czuję się częścią tego. Wychodzenie z domu jest mega ważne dla naszego samopoczucia i jakiegoś takiego dobrostanu. Wychodząc przypominamy sobie, że wszystko nie kręci się wokół nas, świat się toczy swoim tempem, ludzie sobie żyją, wychodzimy trochę z takiej swojej bańki, ze swojej głowy i to wyjście miało być, że poczuję się lepiej psychicznie, a tak naprawdę jeszcze bardziej mnie straumatyzowało i już nigdy nie wyjdę z domu. Nie no, żartuję, wychodzę z domu dzisiaj. Kurczę. Mam nadzieję, że nie zrobię nic głupiego, ale nie obiecuję. Dzisiaj testuję jagodziankę z Baken? B- b- bacon? Ba- Baken? Nie wierzę w to. Zaraz nie wytrzymam. Wyjdę z siebie i stanę obok. To wygląda, jakby paznokcie mi pomalowała moja pięcioletnia siostra, której nie mam. Spoko, na żywo jest znacznie gorzej. Co u mnie nowego? Otóż mam dwadzieścia lat. Też w to nie wierzę. Ja mam urodziny osiemnastego czerwca, więc to był czas sesji i tak średnio w sumie miałam czas na to, żeby jakoś bardzo celebrować. Ale popłakałam się, więc jest dobrze. Uważam, że to były udane urodziny. Mam wrażenie, że było już tyle wersji mnie i też dorastając bardzo nie wiedziałam, kim jestem i bardzo to analizowałam i nawet wydaje mi się, że zbyt to analizowałam, skąd brały się moje jakieś tam problemy z osobowością. Bardzo testowałam swoje granice, bardzo podważałam cokolwiek, co ludzie o mnie myślą.
i, i nawet to, co ja myślałam o sobie. Nie wiem, co to znaczy być sobą, ale wydaje mi się, że z roku na rok staję się trochę bardziej sobą, cokolwiek to oznacza. Chyba tak bardziej akceptuję to, kim jestem i nie staram się być jakaś i zachowywać się w określony sposób po to, żeby ktoś mnie jakoś odbierał. Po prostu nie wiem, dużo czasu to zajmuje, nie opłaca się to tego robić, ponieważ mam dużo rzeczy innych do robienia i spełnienie wszystkich swoich marzeń też mam do zrobienia, więc postanawiam nie być odpowiedzialna za to, co ktoś sobie pomyśli o mnie i nie być odpowiedzialna za to, żeby wszyscy mnie lubili, bo to nie jest moja sprawa, to jest w sumie właściwie całkiem egoistyczne i egocentryczne starać się zmienić czyjeś podejście do ciebie. Jestem już duża, już nie jestem małym dzieckiem, które się boi. Co jeszcze u mnie? Po siedmiu miesiącach pracy w kawiarni zaczyna mi dopiero wychodzić latte art. Przez długie miesiące myślałam, co jest kurde ze mną nie tak, dlaczego mi to nie chce wychodzić. To jest trudniejsze niż się wydaje, ale chcę, bardzo, bardzo, bardzo chcę ćwiczyć i i nauczyć się robić to dobrze i myślę o zakupie ekspresu kolbowego, bo kocham kawę i, i to jest dla mnie ważne i chciałabym móc robić ją dla siebie w taki sposób specjalny i, i myślę, że to byłby mój taki fajny rytuał i postawiłabym na, wiadomo, nie jakiś najdroższy ekspres, na pewno jednokolbowy z młynkiem, żeby była to świeżo mielona kawa i ze spieniaczem do mleka. Trzeci temat. Zaczęłam płakać każdego dnia. Jestem już ponad trzy miesiące w procesie terapeutycznym i płaczę każdego dnia, po prostu. I jakieś osoby z zewnątrz mogłyby powiedzieć: ojejku, przykro mi, musisz być taką smutną osobą, że płaczesz każdego dnia. Mi, mi nie jest przykro. Właśnie pierwszy raz w życiu doświadczam procesu odczuwania swoich emocji <laughs> i dużo ich się nazbierało, więc dla mnie to jest progres pewien, mimo że dziwnie to brzmi i nie jest takie oczywiste. I lubię sobie płakać, bo mnie to oczyszcza i naprawdę się lepiej czuję po tym. Nie wiem naprawdę, dlaczego płacz to jest nadal pewne tabu i coś, co się kojarzy z czymś bezwzględnie negatywnym. Ja będąc w najgorszym momencie swojego życia nie potrafiłam wycisnąć z siebie łzy. Także będę sobie płakać, bo to odwaga być wrażliwym i wyrażającym emocje człowiekiem. Bycie nonchalant wyszło z mody. To nie jest cool. Teraz modna jest regulacja emocjonalna na przykład. Jeszcze jedna rzecz w związku z moimi wakacjami. Mam koncept. Chciałabym mieć fajne wakacje i... <laughs> Wow, niezły koncept. Mega. Ja nie wiem, jak ja na to wpadłam, żeby mieć fajne wakacje. Naprawdę dobry plan. Nieoczywisty, ale jakże wybitny.
Zawsze byłam wizjonerką. Mega, mega dobre pomysły mam, takie kreatywne. Dobra, to co ja chciałam powiedzieć i nie powiedziałam i zaczęłam robić z siebie debila, to jest to, że chciałabym szukać zabawy w swoim życiu. Bo mam dwadzieścia lat i zastanawiałam się długo, skąd te moje stany depresyjne, dlaczego nie potrafię wyluzować jak moi rówieśnicy. I doszłam do wniosku, że traktuję swoje życie jak obowiązek. I to jak taki przykry obowiązek. I tak bardzo skupiam się na tym, żeby robić dużo rzeczy i żeby robić je dobrze i wszystko jest takie zracjonalizowane i takie potrzebne i logiczne i wszystko ma sens w tym, co robię, bo inaczej po co to robić, skoro mam tyle rzeczy do robienia. Ale to nie jest dobra droga, bo myślę, że jestem tu po to, żeby cieszyć się życiem i doświadczać, dzielić się z bliskimi, tworzyć, spełniać się, a nie biec w jakimś nieokreślonym kierunku. Wydaje mi się, że kiedy już osiągnę jakiś sukces, jeśli kiedykolwiek poczuję, że to jest w ogóle sukces, jeśli osiągnę coś dużego, to mnie to zbawi i uratuje i że będę szczęśliwa, ale to sprawia, że nie jestem szczęśliwa, bo nie jestem w ogóle w tu i teraz i narzucam sobie presję i nawet rzeczy, które lubię, stają się dla mnie punktem do odhaczenia w moim kalendarzu i tych punktów każdego dnia jest kilka lub kilkanaście i jeśli nie zrobię jednego punktu, to już się czuję jak porażka. I to wszystko, co mówię, to nie jest coś takiego, jak ja myślę na poziomie logicznym, bo ja wiem, że to nie świadczy o mojej wartości w teorii, tylko ja po prostu podświadomie w to wierzę, no żyję według tego. I ostatnio na terapii też bardzo dużo mówię o wartości człowieka i czuję, że mój pewien taki światopogląd legnął w gruzach, dlatego że całe życie myślałam, że moją wartość określa ilość rzeczy, które robię i nagle moja psychoterapeutka mówi mi, że tak nie jest. A ja mam takie... To, co ja robiłam przez całe swoje życie. Starałam się być najlepsza i wielokrotnie w ogóle wbrew sobie i faktycznym moim pragnieniom robiłam rzeczy, które myślałam, że muszę zrobić, spełnić oczekiwania, które narzuca na mnie społeczeństwo i jakby na każdego, tylko że nie każdy przyjmuje taki mechanizm obronny, każdy sobie radzi w jakiś określony sposób i moim sposobem było zawsze, jeśli chcesz być zauważona i doceniona, musisz sobie na to zasłużyć. I jest taka teoria, że wartość człowieka wynika z samego faktu, że jesteś człowiekiem, ale bardzo łatwo potrafię ją podważyć. W sensie to jest po prostu tak szeroki temat i tak abstrakcyjny też, że aż ciężko na ten temat dyskutować. Ale załóżmy, że porównujemy wartość człowieka, który zrobił wiele dobrego dla wielu innych ludzi i stawiamy go obok człowieka, który na przykład bardzo mocno skrzywdził wielu ludzi. Czy ich wartość jest taka sama? W sensie zależy. W sensie w ogóle co to jest wartość? Czy to jest w ogóle coś mierzalnego? I tak rozmawiam też z osobami z mojego otoczenia, co uważają na ten temat, z czego wynika wartość człowieka. I na przykład moja przyjaciółka powiedziała mi, że uważa, że wartość człowieka wynika z tego, co robi dla innych ludzi. Ale na przykład Weźmy sobie człowieka, który załóżmy żyje na jakimś odludziu i nie ma na co dzień kontaktu z innymi i nie robi nic dobrego dla nich, ale też ich nie krzywdzi. I czy ten człowiek nie jest wartościowy albo jest mniej wartościowy, dlatego że nie robi nic dla innych? I wtedy e, moja przyjaciółka powiedziała, hmm, no to może wartość człowieka wynika z tego, co robi on dla siebie. No i mój cyniczny tyłek zaczął szukać problemu w tej perspektywie, bo on szuka problemu w każdej perspektywie. To nie jest w ogóle coś, na co ja mam wpływ, to, to taka po prostu jestem. W sensie nie uważam, że to jest coś bezwzględnie złego, na tyle, że potrzebuję to zmienić w sobie, że jestem osobą, która nie bierze nic jako bezwzględną prawdę, póki nie wiąże się to stricte z nauką, tylko dotyczy światopoglądu i tego typu. I wydaje mi się, że wartość człowieka też nie zależy od tego, co robi dla siebie i jaki jest dla siebie. Bo na przykład jeśli jakiś człowiek jest dobry dla innych, czy jak to nazwać, ale ma jakiś mechanizm autodestrukcyjny, to znaczy, że jest mniej wartościowy niż człowiek, który nie ma takiego problemu. Nie da się żyć ze mną. To mi naprawdę zryło umysł. Zastanawiam się, z czego wynika moja wartość i potrzebuję odpowiedzi na to pytanie, dlatego żeby uświadomić sobie, że jestem wartościowa i przestać szukać potwierdzenia gdzieś indziej. Jeszcze moja przyjaciółka dodała coś bardzo ciekawego, mianowicie, że ona nigdy nie zadała sobie takiego pytania, skąd wynika wartość człowieka, ale ona zawsze wiedziała, że jest wartościowa. Zawsze to czuła, bo była tak zaprogramowana. Ale wiadomo, każdy się mierzy z czymś, czymś innym. No, w moim przypadku jest to takie właśnie utożsamianie tej mojej wartości z osiągnięciami, zapracowywaniem się, braniem na siebie bardzo dużo i ciągłym poczuciem, że to jest za mało i że muszę więcej. A później zawsze kończę wypalona i nie chcę po prostu już wychodzić z domu nigdy. Kończy się to tak, że stwierdzam, że nie lubię swojego życia i chciałabym zacząć nowe życie, ale później znowu się zapętlam. Wiecie, to jest coś takiego, że przez całe życie wierzycie w coś i później okazuje się, że tak nie jest. I, i co ja teraz mam zrobić? Muszę to przemyśleć. Też żyjemy w bardzo szybkiej kulturze. No ja się dałam na to nabrać. Kapitalizm. Też problem polega na tym, że jestem bardzo ambitną osobą i praca jest dla mnie wartością i nie wiem, jak to oddzielić. Nie wiem, jak nie przesadzać. Także zmierzam do tego, bo wcześniej zaczęłam mówić o wakacjach i chodzi mi o to, że chcę robić bezsensowne rzeczy, chcę robić rzeczy, które mnie cieszą, chcę odnaleźć radość dziecięcą w sobie. Czuję ostatnio dużą nostalgię za dzieciństwem, ale też wydaje mi się, że gloryfikuję je trochę. Chcę trochę bardziej wyluzować, chcę trochę odpuścić taką presję, którą na siebie narzucam. Chcę budzić się bez budzika, spać do oporu, naprawdę.
Nie, nie chcę być produktywna w te wakacje. W te wakacje chcę odpocząć, poczuć spokój. Chcę robić rzeczy bez racjonalizowania, tylko dlatego, że mam na nie ochotę i bardzo chcę się wsłuchać w swoje potrzeby i poczuć się trochę jak dziecko, odnaleźć w sobie taką ekscytację, bo od zawsze ludzie mi mówią, że jestem dojrzała jak na swój wiek, ale prawda jest taka, że jestem po prostu nadodpowiedzialna i czuję potrzebę kontroli, nie jestem wychillowana i bardzo analizuję dużo i pewnie wiele osób w moim wieku stwierdziłoby, że nie potrafię się bawić. I mam milion rzeczy, którymi się martwię, bo wiadomo, życie też nie jest zawsze kolorowe i takie, jak widzimy w internecie. Oczywiście, że mam coraz więcej obowiązków. Czuję, że muszę wszystkiego dopilnować, bo jestem jedyną osobą, na której mogę polegać. Takie mam wewnętrzne przekonania. Chcę po prostu raz w życiu się nie starać tak bardzo i żyć dla siebie. W formie eksperymentu. Może będzie spoko, może nikogo nie obchodzi to, ile rzeczy robię i jak wielkie rzeczy robię, więc nie ma co się tym stresować i podporządkowywać całego swojego życia temu. Tylko naprawdę znaleźć rzeczy, które sprawiają, że my się czujemy sobą, dają nam poczucie samorealizacji. To jest bardzo, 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 bardzo złożony temat, ale tak, to jest to, co się u mnie dzieje ostatnio. Okej, mam dwadzieścia lat, przeżywam pewne rzeczy, uświadamiam sobie pewne rzeczy, chcę być szczęśliwa, ale może to też jest problem, może po prostu powinnam chcieć być, być obecną i zaakceptować to, że życie to nie jest ciągłe bycie szczęśliwym. I może nie chodzi w ogóle o to, żeby ciągle być szczęśliwym, tylko żeby być w każdym stanie, w każdej emocji ze sobą i nie oceniać tego tak, że teraz jestem szczęśliwa, to dobrze, to znaczy, że moje życie jest dobre, a teraz jestem smutna, ojejku, ale moje życie jest beznadziejne. Nie, po prostu to są emocje, to nie jest coś tak czarno-białego, to nie jest dobre i złe. Jestem bardzo podekscytowana na te wakacje. Spisałam sobie listę rzeczy, które chcę zrobić, aż wam chyba przeczytam kilka. To jest coś w stylu bucket listy. Kiedyś to było popularne, żeby robić takie listy. Listę rzeczy, które chcesz zrobić w jakimś tam czasie określonym, bo, bo te rzeczy są fajne, ale później ten trend został wyparty przez czternaście dni challenge glow up, stanie się najlepszą wersją siebie. Nie, nie chcę. Proszę, odejdź, daj mi spokój. To są rzeczy bez sensu. To są rzeczy, które podsunęło mi moje wewnętrzne dziecko, bo stwierdziło, ej, dawaj, robimy to, będzie mega fajnie. Czemu będzie fajnie? Nie wiem. Po prostu będzie fajnie. Piknik z przyjaciółką, wypad nad jezioro, spanie w hamaku, udawanie syreny w Morzu Bałtyckim, malowanie kamieni, kino plenerowe, wyrzucenie telefonu.
Zoo, nic nie robienie i chodzenie na boso, yy, przekroić arbuza i jeść go bezpośrednio łyżką, leżeć na trawie, jechać w góry, zwiedzać Warszawę na rowerze, zorganizować nockę dla przyjaciół, potańcówka z Maciejem Musiałem, kajaki, dolomity, Malta, zjeść pycha jagodziankę. Zajęcia z ceramiki. Te dwa ostatnie już robiłam. Nawet pokazywałam w ostatnim filmie, jak poszłam na te zajęcia z ceramiki i to było super! I po prostu nie wiem, nie pamiętam, kiedy tak dobrze się bawiłam. I poszłam sama, a dzień przed myślałam sobie, nie no, co ja w ogóle robię ze swoim życiem, idę tam sama, ale żenada, w ogóle nie będę umiała się odnaleźć. Było tak super. Od razu zagadałam do jakichś ludzi, którzy obok mnie siedzieli i było mega spoko, było po prostu normalnie. Nie było w tym nic dziwnego i spędzanie czasu samemu jest ekstra i jest bardzo ważne. I czy te zajęcia z ceramiki były jakieś produktywne? Czy zyskałam na nich? Nie wiem, zarobiłam albo zrealizowałam jakiś cel, nie wiadomo jaki, albo czy przybliżyło mnie to do bycia najlepszą wersją siebie, czy dało mi to glow up. Nie, ja po prostu fajnie spędziłam czas i nie wiem, kiedy przestałam to priorytetyzować, żeby fajnie spędzać czas. To jest bardzo ważne, jak się okazuje. Jeśli obawiasz się, że nie możesz gdzieś pójść, bo jesteś sam, nikt akurat nie może się spotkać, a ty chcesz się spotkać. Ja tak często mam ostatnio ze znajomymi, że tak trudno się złapać, bo każdy robi coś innego w innym miejscu i naprawdę trzeba planować z czteromiesięcznym wyprzedzeniem. Wywalone, wychilluj diva. Nie pozwól, żebyś tracił lub traciła na takich fajnych doświadczeniach tylko przez strach i jakieś takie nieuzasadnione obawy, że właśnie bycie samemu to jest coś dziwnego. Możesz fajnie spędzać czas samemu. Chcę, żeby te wakacje były nieproduktywne i fajne i ciekawe i chcę szukać zabawy w życiu codziennym, podjarać się czymś i to tyle. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze i życzę każdemu udanych wakacji. Trochę inaczej się to odczuwa już na tym etapie życia.
O dwudziestej trzydzieści wyszłam z pracy. O osiemnastej piętnaście koleżanka z pracy mi napisała, żebym wyłączyła klimę przed wyjściem. Nie odczytałam tego, nie wyłączyłam klimy i e, klima będzie działać przez całą noc. E, pomocy? Co ja mam zrobić? Nienawidzę być dorosła. Dlaczego kiedykolwiek ktoś pomyślał, że jestem na tyle odpowiedzialna, żeby zamykać kawiarnię? Robię to już od pół roku, ale wtedy jeszcze nie była włączona klima. Jest noc, chciałam powiedzieć.
Ty, zwierzowce. Skupiam się. Włączyłaś nagrywanie? A Emilkę jak skacze po chodniku. Jeśli będzie miał dźwięk.